Łódź zaprasza na program.
Centrum Nauki i Techniki EC1 razem z Planetarium biorą udział w SPiN-Day w tym roku, wydarzeniu, które ma popularyzować naukę w Polsce. SPIN to jest skrót od Społeczeństwo i Nauka, czyli porozumienia polskich instytucji popularyzujących naukę. To jest porozumienie, do którego należą centra nauki, tak jak to nasze w Łodzi, planetaria, ale także ogrody zoologiczne czy uniwersytety dziecięce. W tym roku SPiN-Day jest zgrany z Międzynarodowym Dniem Centrów Nauki i Muzeów Techniki, który odbywa się po raz pierwszy pod hasłami popularyzowania zrównoważonego rozwoju.
W ramach tego wydarzenia u nas zaplanowaliśmy pokazy przedpremierowe pod tytułem W Królestwie Owadów. Jest to bardzo ciekawy film przyrodniczy, który, no jak tytuł wskazuje, zabiera nas do tej skali mikro. Pokazujemy w znacznym powiększeniu życie owadów, wszystko, co się z tym wiąże. Oczywiście uzupełniamy to też o nasze takie zwyczajowe fragmenty dotyczące kosmosu, ponieważ jeżeli ktoś przychodzi do planetarium, często spodziewa się, że jednak będzie to troszkę poświęcone przestrzeni kosmicznej. Nawet jeżeli głównym tematem jest pokaz, który jest poświęcony innej tematyce niż astronomiczna, to dodajemy taki skrót aktualności astronomicznych, jakie wydarzenia mają miejsce na niebie, co na niebie można obserwować.
Myślę, że było bardzo ciekawie.
Czasami jak siedzisz na tym fotelu, jak się właśnie jest to przyspieszenie, to tak jakbyś tam był, tak? Jakbyś tak szybko właśnie leciał na przykład w tym samolocie albo koło tego samolotu.
Było tak szybko się wydawało, że ja aż jadę tak. Mogło też to trwać trochę dłużej, bo no super było.
To szybko zleciało. Zleciało bardzo szybko.
Choć do otwarcia pozostał jeszcze rok, EC1 Zachód zmienia się niemal z dnia na dzień. Trwa proces wyposażania Centrum Nauki i Techniki. Najbardziej zaawansowane są prace na ścieżce energetycznej.
Ścieżka przetwarzania energii skupia się wokół historycznej, zabytkowej infrastruktury, którą tutaj możemy zobaczyć i która została zachowana w ramach rewitalizacji w EC1 Zachód. I uzupełniamy tę historyczną infrastrukturę Instalacjami interaktywnymi i multimedialnymi. Tak jak tutaj możemy zobaczyć w nastawni, została ona uzupełniona ekranami, na których znajduje się gra, dzięki której będziemy mogli zarządzać prawdziwą elektrownią. Jest to gra kooperacyjna, rozgrywająca się na 12 ekranach. Zwiedzający tylko razem mogą osiągnąć cel, czyli odpowiednią wydajność elektrowni. Zwiedzający, wchodząc do Centrum Nauki, w pierwszej kolejności będą mieli okazję zapoznać się właśnie ze ścieżką przetwarzania energii, dlatego że wejście znajduje się w dawnym budynku pompowni, gdzie zachowane zostały pompy do systemów wodnych elektrowni. Te systemy były dwa główne, czyli jeden system zasilający kotły, drugi system chłodzący turbozespół. I dalej poprzez kolejne piętra zwiedzający będą mogli poznawać, jak działa kotłownia, w jaki sposób funkcjonował turbozespół, obejrzeć mapping na turbozespole, dotrzeć tu, gdzie jesteśmy, do nastawni i zobaczyć, w jaki sposób zarządzano tą energią. Później pójść do rozdzielni, rozdzielić tę energię do różnych stacji transformatorowych w mieście. To również jest gra i dzięki temu będą mieli ogląd na całość procesu tutaj, czyli od momentu, kiedy węgiel się pojawiał w elektrowni, do momentu, kiedy wychodził z niej prąd elektryczny. Trwają prace wyposażeniowe. One będą jeszcze trwały przez ponad pół roku. Później będą trwały prace dostosowujące jeszcze ten budynek dla wizyty zwiedzających. Centrum będzie otwarte w listopadzie przyszłego roku.
EC1 Łódź, Miasto Kultury w Łodzi. Instytucja współprowadzona przez miasto Łódź oraz ministra kultury i dziedzictwa narodowego.